Reklama.
Dobrego dnia życzy sklep internetowy www.price-zone.pl, oficjalny dystrybutor marki Dr. Volt.
Szukasz naprawdę dobrze płatnej pracy za granicą? Ja wyjechałem z niemiecką firmą APN Personal Service GmbH. Mają mnóstwo ofert pracy w produkcji i logistyce. Podpisałem niemiecką umowę o pracę, a wynagrodzenie i ekstra dodatki przeszły moje oczekiwania. O nic nie musiałem się martwić. Firma APN Personal Service zorganizowała mi transport do Niemiec i zapewniła darmowe zakwaterowanie. Chcesz, aby twoja kariera nabrała tempa? Nie przegap szansy i zadzwoń. Podaję ci numer 532 774 996.
Moje przyjęcie weselne? Tylko Dworek Komorno. Jubileusz firmowy? Tylko Dworek Komorno. Gdzie zamawiam catering świąteczny dla rodziny i pracowników? Tylko Dworek Komorno. To miejsce mnie urzeka. Stylowy hotel, eleganckie menu restauracji, minigolf i kręgielnia, piękne otoczenie i sala konferencyjna. A do tego idealna lokalizacja. Tylko 13 minut drogi od Kędzierzyna. Warto pokochać Dworek Komorno.
Po reklamie.
Autopromocja.
Czy jeżdżąc na rowerze albo biegając można rozmyślać o Panu Bogu, o teologii, o Kościele? Nie tylko można, ale i trzeba. Dlatego zapraszam Was co sobotę tuż po godzinie 19 na odcinek Katechezy na rowerze. Jeżdżąc na rowerze, biegając, spacerując, będziemy rozmyślać o tych najważniejszych dla nas sprawach, czyli o sprawach wiary. Zapraszam, ksiądz Paweł Michalewski, ksiądz na rowerze.
Sponsorem audycji jest JD Spółka z o.o. Spółka Komandytowa. Po co prawo w Kościele? Czy nie byłoby nam lepiej bez przepisów, kodeksów, formalizmu? Po co procedury, sędziowie czy kary? Co w prawie piszczy? O prawie w Kościele, dla kogo jest i dlaczego takie? Rozmawiamy w każdy poniedziałek o godzinie 18:35. Sponsorem audycji jest firma Schron Bis. Komfortowa klimatyzacja w Twoim otoczeniu.
Autopromocja. Prognoza pogody.
I w końcu mamy upragniony weekend. Już tylko godziny dzielą nas od tego weekendu. Jeżeli chodzi o temperatury dziś, to maksymalnie do 20 stopni. Już teraz mamy 16. Słońce gdzieś ukrywa się jednak za chmurami. Spore zachmurzenie prognozowane jest zarówno na dziś, jak i też na jutro. I właśnie jutro też zmienia się sytuacja, bo już prognozuje się przelotne opady deszczu. Więcej o nich na pewno będziemy mówić także w kolejnych prognozach na antenie Radia DOXA. Dobra informacja jest taka, że od niedzieli aż do środy temperatury w okolicach 20 stopni i powyżej i dużo, dużo słońca. Na kolejne opady deszczu powinniśmy się przygotować, natomiast od czwartku wtedy kolejnych kilka dni właśnie będziemy mieć z deszczem, ale to dopiero za tydzień. A my ponownie o pogodzie powiemy o 11:30.